Witam, dzień dobry, Kamil Cebulski, kłaniam się bardzo nisko. Mam nadzieję, że po pierwsze u Was wszystko w porządku, a po drugie, że Wasi klienci Wam nie płacą w terminie. No, może przesadzam, nie mam tego na myśli, że chciałbym, żeby Wam nie płacili, ale ten odcinek jest trochę dla ludzi, którzy mają ten problem, że klienci nie płacą im w terminie, o tak zwanych zatorach płatniczych, bo jak sobie mogę gdzieś wykoncypować z wielu rozmów, jakie odbyłem, to istnieje w Polsce takie przekonanie, że Polska jest bardzo specjalnym krajem, dotkniętym klątwą zatorów płatniczych. Wyobraźcie sobie, że na całym świecie nie ma takiego zjawiska, że tam na całym świecie ludzie płacą sobie w terminach, natomiast w Polsce jesteśmy tak mam taką klątwę, że tak się nie robi i po prostu ludzie są wszędzie odpowiedzialni, tylko nie u nas. Oczywiście problem <laughs> jest znacznie szerszy i według mnie leży nie tam, gdzie ludzie uważają, że leży. Dlatego też chciałem ten temat poruszyć, a trafiłem na niego trochę przez przypadek, bo szukałem w swoim archiwum jakiejś korespondencji starej, żeby jedną sprawę sobie przypomnieć, jak wyglądała. I przez przypadek trafiłem na właśnie korespondencję z jedną z firm. To było w momencie, kiedy musiałem zmienić rodzaj finansowania swojej działalności, co było potężnym błędem i jednym w zasadzie z większych problemów, czy też błędów, jakie popełniłem, prowadząc jakąkolwiek działalność gospodarczą. No ale powiedzmy, że miałem wtedy jakieś 22-4 lata i mało co o życiu wiedziałem, a co dopiero na temat zarządzania 20-30 osobową firmą. No ale się nauczyłem i mam <laughs> nadzieję później już tych błędów nie popełniłem, aczkolwiek dzisiaj są też inne księgowe różne zasady, gdzie ten problem, który wtedy mi wystąpił i nasporzył tyle problemów, dzisiaj już by raczej nie wystąpił. Więc na początku może taka historia. Taka historia, która mnie spotkała. Firma mi fajnie rosła, zaczęliśmy handlować przez internet, było tego coraz więcej, coraz więcej, coraz więcej, coraz więcej. I rachunki za serwery zaczynały być coraz większe, większe, większe. Tylko wtedy, żeby zapłacić coś za serwery za granicą, trzeba było mieć kartę kredytową, taką wypukłą, nie taką zwykłą, płatniczą. Teraz już te systemy finansowe są strasznie rozwinięte. Wtedy trzeba było mieć kartę kredytową. Jak sama karta kredytowa, sama nazwa wskazuje, warto by mieć zdolność kredytową, żeby taką kartę kredytową otrzymać. Udałem się więc do banku z zapytaniem, Tutaj, kochany banku, tutaj mamy taki bilans, taki rachunek zysków i strat i chcielibyśmy kartę kredytową, bo nie mamy jak płacić za serwery. Teraz jakoś tak płacimy, znajomy gdzieś tam płaci, ale sobie ani tego w koszty nie wrzucamy, ani nic, a wartałoby, bo to są już coraz większe kwoty. I bank powiedział, że nie. Kochana firma Kamilu, ponieważ no, macie ten milion przychodu już, ale macie <laughs> 1000 zł straty w zeszłym roku, więc nie spełniacie naszych przepisów, żeby dać wam kartę kredytową nawet na 1000 zł, ponieważ generujecie straty, okropne straty i po prostu nie kwalifikujecie się na ten produkt, jakim jest karta kredytowa. No oczywiście zaczytając się w tych NLP, technikach i tak dalej, oczywiście bardzo mądre pytanie postawiłem, mianowicie, a co mogłaby pani zrobić, żeby mi rozwiązać ten problem, bo nie mogę za serwery płacić, potrzebuję mieć taki właśnie system, żeby gdzieś nie ja jako ja, osoba prywatna, tylko żeby już jako firma, jako spółka płaciła, bo księgowa mówi, że to jest problem jakoś tak łopatologicznie, takie większe kwoty księgować. I wtedy się dowiedziałem, że moja firma spełnia warunki, żeby wystąpić nawet o 600 tysięcy debetu. Tak? Czyli według banku mogłem wystąpić o debet, o kredyt obrotowy nawet na 600 tysięcy, spełniałem, że tak powiem, warunki, ale nie mogłem mieć 1000 kredytu na karcie kredytowej, co mi się wydaje oczywiście nielogiczne. No ale nie wnikam w to, sobie podziękowałem, ale gdzieś tam mi w głowie ten system kredytowania się zewnętrznego był. I wróciłem po jakimś roku, kiedy rzeczywiście obroty rosły, rosły, rosły i trzeba było coraz więcej zamrażać pieniędzy w towar, zamrażać, zamrażać, zamrażać. I skusiłem się, taki kredyt obrotowy wziąłem. Ale żeby przyspieszyć narrację, no to tak, wziąłem ten kredyt obrotowy, finansowałem wszystkie obroty właśnie z tego kredytu. Niestety <laughs> po roku nie przedłużyłem tego kredytu, w tym sensie, że złożyłem do ZUS-u pismo o niezaleganiu, bo do banku trzeba było co roku składać pisma o niezaleganiu. Skarbówka wystawiła o czasie, <laughs> a ZUS mi zgubił wniosek. <laughs> Tak? I chociaż warsztat mówi, że trzeba iść do urzędu z dwoma kopiami, na jednym pani podbija kopię, tak?
I macie dowód, że złożyliście w terminie. No, tydzień mija, 2, 3, zaświadczenie o niezaleganiu nie przychodzi. W końcu się udaliśmy tam do tego ZUS-u, a pani mówi, ale pan nie składał wniosku, a ja pokazuję, ale składałem wniosek o wydanie takiego zaświadczenia, ale my go nie mamy. No i po prostu nie zdążyłem na czas tego kredytu spłacić. A znajomy w banku powiedział, ale to nie przejmuj się, masz teraz tam 7 dni na spłatę tego, co tam zaciągnąłem, nie wiem, 30-40 tysięcy tam było naruszonego tego debetu, nieduże kwoty. I znajomy mówi, spłać to chociaż na godzinę, przyjdź do mnie, podpiszemy nową umowę, dostaniesz lepsze warunki, bo będziesz już stałym klientem, nie? I tak dalej. No tylko jakbym miał te 30-40 tysięcy, <laughs> to bym nie naruszał tego debetu, żeby co tak nie płacić. I w ten sposób zostałem odcięty <laughs> od finansowania i musiałem bardzo, bardzo szybko zmienić to, jak funkcjonuje firma, bo to, że miałem pieniądze i mogłem płacić z góry za kupno towaru, to było dobre rozwiązanie, bo przeważnie hurtownie, z których wtedy korzystałem, i dostawcy oferowali dodatkowe rabaty za to, że zapłaciło się z góry. Czyli jak się brało coś na termin 7, tam 14 dni, no to się dostawało cenę X, ale jak zapłaciłeś z góry przed wysyłką, to nawet i 1,5, i 2% można było mieć towar taniej. Co przy marżach internetowych, oj, to mogło być albo nie być dla firmy. Więc to nie mówimy o małych pieniądzach. No ile wtedy miałem? 1,5 miliona obrotu może? No to 1,5 miliona obrotu razy 2% to są bardzo ładne pieniądze. To jest w zasadzie przy tamtejszych cenach to jest mieć etat w firmie albo nie mieć. To jest całkiem, całkiem sporo. No ale niestety utraciłem <laughs> przez ZUS i też swoje niedopilnowanie, zlekceważenie tego, że <laughs> urzędy działają jak działają. Doprowadziłem do tego, że kredytu nie miałem przedłużonego, ale musiałem jakoś wyjść z sytuacji. I właśnie wtedy, w ciągu jednego tygodnia z większością dostawców postanowiłem przejść na umowy z terminem płatności. Tak? No bo to nie była jakaś taka zła sytuacja, może kiedyś się odbije i znowu sobie ten kredyt wezmę, żeby płacić za ten towar, żeby mieć ten dodatkowy 1-2%. No ale teraz jestem w takiej sytuacji, że muszę z tego skorzystać, bo firmę miałem niedostosowaną. Gdybym tych kredytów nie brał, to bym więcej pieniędzy wyoszczędzał, żeby w obrocie było więcej moich pieniędzy, a nie bankowych i tak dalej. Znacie problem. No i z zadziwieniem odkryłem, że z większością tych hurtowni, tych firm, od których braliśmy towar, to w zasadzie wystarczyło zadzwonić i cześć Marku, cześć Romanie, czy moglibyście mi teraz wysłać na 7-14 dni towar, to wam zapłacę, ja jak sam otrzymam pieniądze, bo też musicie wiedzieć, że wtedy sprzedaż internetowa wyglądała inaczej. Teraz w zasadzie większość, nie chcę powiedzieć całość, ale większość zamówień z internetu jest płacona z góry. Wtedy 80-90% zamówień to było za pobraniem się wysyłało, czyli trzeba było mieć towar u siebie, spakować go na pocztę, wysłać i poczta miała wtedy w regulaminie 21 dni na dostarczenie pieniędzy do Was i przeważnie to było 19-20 dzień, <laughs> czyli musieliście mieć na miesiąc towar zamrożony, żeby to wysłać i po miesiącu otrzymywaliście dopiero zapłatę za towar, który wysłaliście. Dzisiaj już czegoś takiego raczej nie ma, rynek się inaczej układa, raczej ludzie płacą z góry, ponieważ mają taką możliwość. Wtedy takiej możliwości jeszcze nie było, rynek się inaczej układał, więc no ja dzwonię, tłumaczę swoją sytuację, jak to bywa i mówi, i wiecie co, z większością załatwiłem to bez problemu, no bo jeżeli z jakimś jednym wydawnictwem, nie wiem, obróciliście w ciągu 3 lat 200 tysięcy złotych, oni na tym zarobili, no nie wiem, nie chcę powiedzieć, no z 70 tysięcy, no to mnie znają, regularne zamówienia, jesteśmy na stopie koleżeńskiej i tak dalej. Z nikim nie było problemu. Był problem z jedną firmą. <laughs> Z jedną firmą, wtedy nie tak znowu dużą, dzisiaj można by powiedzieć potężnym graczem w 3 państwach notowanym na giełdzie. Wtedy nie. Wtedy gdzieś tam jakiejś takiej przeciętnej wielkości hurtownia to była, od której no, przez kilka lat towaru na milion spokojnie wziąłem, setki tysięcy <laughs> zarobili na tej naszej współpracy i relacje miałem naprawdę całkiem, całkiem fajne, ale to mnie zaskoczyło, wtedy to mnie denerwowało. <laughs> A dzisiaj to mówię właśnie taki przykład tej firmy właśnie na zarządzanie właśnie w takich sytuacjach, jeżeli chodzi o wzięcie towaru czy danie towaru komuś na kredyt. Mianowicie skontaktowałem się i mówię, nie ma najmniejszego problemu, wszystko, długo współpracujemy, nie sądzę, żeby ktokolwiek robił sobie problemy z tego tytułu. Jednak, i tutaj cytuję sobie z wiadomości, że jednak musimy to decyzja decyzją, ale papiery musimy mieć w odpowiednich segregatorach, żeby taką decyzję o daniu czegoś na na termin płatności wydać, dlatego potrzebujemy, żebyś podesłał nam takie rzeczy. Jeżeli to ma być do 5000 zł, to potrzebujemy PIT 36 za rok 2008, VAT 7 za ostatnie 3 miesiące i informacje, u jakich innych dystrybutorów na rynku macie kredyty kupieckie. I to, <laughs> a jeżeli to ma być więcej jak 10 tysięcy kredytu kupieckiego, to potrzebowalibyśmy tutaj, żebyście podpisali wszystko, co wysyłam w załączniku, żebyśmy to mieli w segregatorze. I tam jest tak: weksel, deklaracja do weksla, załącznik do deklaracji, ksero dowodu osobistego osoby podpisującej weksel, PIT 36 za rok 2008, czyli to musiało być w 2009 roku, VAT 7 za ostatnie 3 miesiące, wpis do ewidencji działalności gospodarczej lub KRS-u, informacje, u jakich innych dystrybutorów na rynku macie Państwo kredyty kupieckie. I to była jedyna, nie wiem, z kilkudziesięciu firm, która chciała jakiekolwiek papiery, jakąkolwiek papierologię po to przed wysłaniem komukolwiek towaru na kredyt. I wtedy się tak trochę dziwiłem i szczerze powiedziawszy, kupowałem towar u innych, nie u tych, tylko no gdzieś zostałem zmuszony przez to i kiedy rok później czy dwa pojawiły się takie trudne, trudne momenty w firmie, gdzie już płynność zaczęliśmy tracić poprzez jakieś takie poważniejsze zmiany w algorytmach Google'a, to zgadnijcie, komu te kredyty kupieckie spłacałem w pierwszej kolejności. <laughs> Właśnie, właśnie, tam gdzie te weksle, tam gdzie te umowy, tam gdzie ta papierologia. I teraz zastanawia mnie to, dlaczego ci inni tak po prostu na gębę sobie wszystko zrobili. To, że mamy jakieś takie fajne relacje, to jedno, ale dwa, profesjonalizm wymaga czegoś innego i nie bez powodu właśnie ta hurtownia teraz urosła, nie wiem, jest 20 razy większą hurtownią niż wtedy, kiedy ja z nią współpracowałem. Tak? Urosła. Dlaczego? Miała lepsze procedury dostosowane bardziej do rynku, a rynek jest totalnie niezorganizowany. I zwłaszcza jeżeli chodzi o te tematy kredytów kupieckich. Teraz pytanie do Was, jeżeli ktoś Wam wisi pieniądze za dostarczony towar, a nie wzięliście A wam nie chce zapłacić. Pytanie, czy w ogóle macie z nim umowę. <laughs> Pytanie, czy prosiliście go o ksero dowodu osobistego. Tak, ja wiem, to są <laughs> rzeczy, które no, gdzieś tam dane z dowodu, to łatwo zdobyć, poprosić, wysłać mailem, ale to już jest pewna ceremonia. Poprosić kogoś o zaświadczenie z ewidencji działalności gospodarczej. Oczywiście można sobie samemu ściągnąć z internetu, ale ceremonia w postaci, że ktoś ma to zrobić i wam wysłać, to jest już pewien proces. I kiedyś w książce Cialdiniego bodajże gdzieś tam wyczytałem o jakichś badaniach firm ubezpieczeniowych, że jak podpisywali polisę na ubezpieczenie samochodu w jednej grupie, a w drugiej grupie dawali tą samą polisę, ale też dali dodatkowy papier, takie oświadczenie, że zdaję sobie sprawę z tego, że oszustwa ubezpieczeniowe podlegają karze do x lat więzienia i nie będę oszukiwał ogólnie. Takie oświadczenie, takim też prawniczym bełkotem, ale taki dodatkowy papierek, który oddzielnie to poświadcza. I potem odkryli, że nagle jak się podpisuje te dwa papierki, to ilość tych oszustw ubezpieczeniowych jest o x procent mniejsza. Dlaczego? Bo ktoś przebył pewną ceremonię, bo ktoś podjął jakieś działania i to nawet... No tak, i teraz pytanie. Jeżeli narzekacie na to, że ludzie wam nie płacą, okay, a gdzieś indziej, przeważnie za granicą wam płacą, w takiej Anglii, to być może tam płacą dlatego, że ludzie są lepiej przygotowani do tego, żeby dawać te kredyty kupieckie. Że nie tak łatwo tam zdobyć ten kredyt kupiecki, ale rzeczywiście jak już jakaś firma da wam kredyt kupiecki, no to wy spełniacie takie troszeczkę bardziej wyśrubowane warunki, a jeżeli nie chodzi o warunki, to przeszliście przez pewien system ceremonii, które sprawiają, że dużo skuteczniej te pieniądze spłacacie. I to chyba wie każdy, kto wynajmował kiedyś mieszkanie w Anglii czy Niemczech i porównywał to do procesu wynajmowania mieszkania w Polsce, gdzie rzeczywiście ten rynek już coraz bardziej przypomina angielski, ale takie rzeczy jak PIT za zeszły rok przed wynajęciem mieszkania, czy numer telefonu do poprzedniego landlorda, żeby zapytać, czy ten wynajmujący był ok, czy sprzątał po sobie, czy czegoś nie ukradł i tak dalej, to na rynku angielskim no jest bardzo często spotykane i stosowane. W Polsce to też te mieszkania, no ja nigdy nie wynajmowałem mieszkania, ale znam to wszystko z opowieści, ale jeszcze bardzo rzadko ktoś mi mówi, że ta osoba, która wynajmuje, komuś mieszkanie, chce zaświadczenie o zarobkach na przykład, albo PIT za zeszły rok. Gdzieś w Polsce dużo ufamy drugiej osobie, a jak dużo ufamy drugiej <laughs> osobie, to potem musimy mieć tyłki takie dosyć twarde, bo dużo częściej na tym popłyniemy. I nawet taka ceremonia jak weksel, bo to nie chodzi o to, jest ta anegdotka, że jesteśmy w Afryce i z kolegą i sobie idziemy przez tą sawannę i tam spotykamy lwa i ten lew chce nas zjeść, tak? I nas zaczyna gonić. To my wcale nie musimy być na tyle sprytni, żeby, czy na tyle szybcy, żeby uciec przed lwem. My musimy być tylko na tyle szybsi. Musimy biegać tylko i wyłącznie szybciej od naszego kolegi. Tak? Bo jak będziemy biegnąć szybciej od kolegi, no to lew zje jego, nie zje nas. I tutaj wcale nie chodzi że w tych płatnościach, żeby zabezpieczyć się przed tym, żeby wszyscy klienci zawsze płacili. Nie. Bo jeżeli już mówimy o jakichś kredytach kupieckich, to znaczy, że ten człowiek, który bierze taki towar w kredyt, to on nie ma pieniędzy, ale ma pewnego rodzaju plan. Ma plan taki, że komuś ten towar sprzeda, ten mu zapłaci i odda tobie. I przeważnie ten plan działa, tylko <laughs> czasami nie działa. Tak? Przeważnie działa, czasami nie działa i często robią się tego rodzaju problemy i to bardzo często nie dlatego, że ten ktoś chciał was oszukać i tak dalej, tylko po prostu miał plan, który się już 20 razy sprawdził, ale za 21 razem się nie sprawdził. I to nie jest jego wina, że chciał was oszukać, on po prostu teraz nie ma pieniędzy, żeby wam oddać. Ale to nie macie się zabezpieczyć przed każdym przypadkiem dawania, żeby za każdym razem wam spłacali te kredyty. Nie, macie się tylko zabezpieczyć na taką sytuację, że jak już ten człowiek będzie popadał w problemy z płynnością finansową i będzie miał 30 wierzycieli, to żeby w pierwszej kolejności spłacił was. A jak to najlepiej zrobić? Ano zrobić to w postaci jakiejś ceremonii, chociażby podpisania umowy dodatkowej, wzięcia oświadczenia, zeskanowania tego dowodu, odbycia rozmowy, powiedzeniu, że rozmowa jest nagrywana i tak dalej, i tak dalej, poproszenia o weksel. Dlatego właśnie z <laughs> tego konkretnego przypadku, bo gdzieś asbiro no 13 lat już działa, to gdzieś tam 2008, 9 już gdzieś to wszystko jako tako funkcjonowało i kiedy No ja wtedy działałem na rynku tych książek sprzedaży przez internet, no to działało jak działało. Branża edukacyjna była czymś innym i to nie były szkolenia weekendowe, gdzie tam kwoty 200 zł, tylko na cały rok, takie dłuższe roczne szkolenia i nie wszyscy mieli pieniądze, żeby zapłacić z góry, więc trzeba było dawać te rzeczy na termin. I właśnie to, że my tutaj w asbiro bierzemy weksle, tak, i umowy do weksli, i te weksle są takie ładne, drukowane, takie z hologramem nawet sobie naklejamy, takie różne dziwne rzeczy, no to właśnie służy temu, żeby w przypadku braku płynności, żeby jednak tutaj nasze rzeczy wyregulować, a żeby inni wierzyciele, no oni zostali z problemem, a nie my i to jest, że tak powiem, warunek no, podstawowy, żeby znajomości znajomościami, to, że się lubimy, to się możemy lubić, ale papiery, ceremonie trzeba przejść i to Wam polecam. To nie jest takie trudne do wdrożenia i to działa. Sam to sprawdzałem, bo gdzieś no, <laughs> wszystko w komputerze się notuje, kto, gdzie, kiedy, jak płaci. I kiedy asbiro rosło bardzo szybko, no to cierpiałem trochę na brak ludzi, zespołu do ogarniania pewnych rzeczy. I w pewnym roku nie zrobiłem tej ceremonii z wekslami, z jakimiś dodatkowymi rzeczami, jeżeli ktoś chce no, rozbić sobie płatność na raty. I <laughs> widziałem potem, jak to bywa z terminowością zapłat. I nawet Wam muszę powiedzieć, <laughs> i tak nikogo, żadnego tego weksla ani niczego bym nigdy w życiu nie zrealizował, no bo po co jeszcze, że tak powiem, topić topiącego się. To nie są jakieś takie duże kwoty, które by świadczyły o tym, że w ogóle warto to nie wiem, rozpocząć jakąś drogę sądową, żeby wyegzekwować. Jezu, to by raz PR-owo mnie zabiło, a dwa kosztowo. Taki weksel do umowy, tak na dobrą sprawę w sądzie, ani nie daje jakiejś większej przewagi, żeby dostać tytuł egzekucyjny, ani specjalnie tego nie przyspiesza. No teoretycznie powinno przyspieszać, ale specjalnie tego nie przyspiesza. Zwykła umowa wystarczy, ale jakimś cudem to słowo weksel powoduje, że jakoś tak skuteczniej te pieniądze są przysyłane, jakoś tak wszystko się dzieje regularnie. I może pomyślcie, jeżeli macie takie sytuacje, że no, charakter waszej firmy sprawia, że musicie dawać coś komuś na termin płatności, to może okej, zgódźcie się, ale zróbcie sobie taki prosty segregator, żeby oni wam co roku dostarczyli chociażby zaświadczenie o niezaleganiu. To teraz się elektronicznie gdzieś tam zdobywa, to nie jest nic takiego trudnego, ale właśnie poprzez tą ceremonię sprawiamy, że potem kiedy ten człowiek no, traci płynność, w 99% przypadków nie ze swojej winy, znaczy ze swojej winy w takim sensie, że w dobrej wierze źle ocenił sytuację, w jakiej się znajduje. <laughs> Płynności się nigdy nie traci specjalnie. No, dlatego ten 1% sobie zostawiam. Naprawdę warto coś takiego zrobić. Pomyślcie, jeżeli tylko gdzieś wam w głowie taka myśl bierze, że ludzie wam nie płacą i coś jest z nimi nie tak i się chamsko zachowują, to może pomyślcie, co wy możecie w swoich procedurach zmienić, żeby to zrobić. A ja tutaj właśnie na przykładzie tych wymagań, jakie dostałem <laughs> 10 lat temu odnośnie przejścia na kredyt kupiecki i to jedna firma z 30 dostawców, może 40, od jakich brałem i to wcale nie największa. Dzisiaj jest największa i może właśnie to, że takie zadbanie o tą relację, co będzie za rok, co będzie za 2 lata, czy będziemy mieć takie duże problemy, czy możemy coś dzisiaj zrobić, żeby za 5 lat, jak wystąpią problemy, mieć lepszą sytuację. To jest właśnie to, jest ten diagram, że są sprawy pilne, niepilne, pilne i nieważne, pilne i ważne i łapiecie, o co chodzi. Ta sprawa, przygotowanie takiej dokumentacji, nauczenie zespołu, żeby zawsze zbierali taką dokumentację i tak dalej, to nie jest sprawa pilna, zawsze są pilniejsze sprawy, ale to jest cholernie ważne i na długim dystansie właśnie od tego, jak te wasze procedury w firmie są przygotowane na te ważne, niepilne rzeczy, no to od tego tak na dobrą sprawę zależy sukces w dalszej perspektywie, więc jak tylko gasicie pożary od pożaru do pożaru, to znaczy, że coś jest nie tak ze strukturą, a w ten sposób właśnie buduje się strukturę. Więc tyle takich przemyśleń po mailu, który znalazłem <laughs> godzinę temu i pomyślałem, że to może być ciekawa historia i was czegoś nauczyć, a mi trochę przypomnieć pokory, z jaką no, wchodziłem w tym 2009-2010 roku w ten moment problemów z płynnością finansową. No ale może o tym wam opowiem kiedy indziej. Dzięki bardzo za uwagę. Liczę na feedback i te wszystkie lajki, co tam trzeba zrobić, to kliknijcie. Do usłyszenia w kolejnym monologu. Pa, pa!